Słuchajcie, bardzo serdecznie Was zapraszamy razem z kolegą Danielem, z kolegą Zdzisiem. Zdzisia odstawiamy na cykl naszych materiałów,
Krótkich materiałów o tym, jak udzielać pierwszej pomocy.
bo warto to umieć.
I warto pomagać.
Ratujmy razem.
Oczywiście, ratujmy razem.
Zapraszamy.
W momencie, kiedy widzimy osobę poszkodowaną, która leży na przystanku bądź na ulicy, musimy do niej podejść z odpowiedniej odległości, aby zachować własne bezpieczeństwo. Dlatego podchodzimy od strony nóg i w momencie, kiedy jesteśmy blisko poszkodowanego, musimy głośno zapytać się: halo, czy pan mnie słyszy? Bądź halo, czy pani mnie słyszy? Jeżeli taka osoba nie reaguje, możemy bezpiecznie do tej osoby się zbliżyć. Jeśli mamy środki ochrony osobistej, oczywiście zakładamy rękawiczki. W tym momencie klękamy na jedno kolano tak, aby zewnętrzne było od strony poszkodowanego. Dlaczego? W momencie, kiedy osoba będzie pod wpływem alkoholu bądź środków odurzających, to kolano będzie chroniło nas przed ewentualnymi atakami ze strony samej osoby poszkodowanej. W momencie, kiedy już jesteśmy bezpieczni, możemy delikatnie chwycić za barki poszkodowanego, chwycić i delikatnie potrząsając pytać jeszcze raz: halo, halo, czy pan mnie słyszy? Możemy delikatnie ucisnąć mięsień kapturowy, by sprawdzić bodziec bólowy. Jeżeli taka osoba nie reaguje, musimy sprawdzić tej osobie oddech. Jedną naszą rękę kładziemy na czoło osoby poszkodowanej, dwa palce na żuchwę, odchylamy głowę do tyłu i teraz musimy użyć trzech zmysłów. Widzimy ruch klatki piersiowej, słyszymy oddech pacjenta w swoim uchu i czujemy ciepłotę oddechu na policzku. Sprawdzamy oddech przez dziesięć sekund. W tym czasie musimy słyszeć około trzech oddechów. Normalnie człowiek oddycha od dwunastu do dwudziestu razy na minutę, tak więc jeżeli nie słyszymy tych oddechów, oczywiście musimy przejść do dalszych etapów udzielania pomocy. W momencie, kiedy osoba nie oddycha, musimy wezwać służby ratunkowe, dzwoniąc pod numer sto dwanaście bądź dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, opisując całą sytuację.